Chciałbym porozmawiać o miłości. Czuję się osamotniony. Tęsknię za miłością. Czym jest miłość? Tym, którzy cierpią z powodu braku miłości, potrzebna jest wiara, że miłość istnieje. Tym, którzy doświadczyli odrobiny miłości, potrzebna jest nadzieja, że miłość powróci. Ci, którzy trwają w miłości, wolni są od wiary i nadziei, gdyż doświadczają pełni. Jesteś częstotliwością miłości. To, co odczuwasz, to niekończąca się tęsknota za tym, kim jesteś. Nic, co można określić słowem, nie zaspokoi tej tęsknoty. Z miłością stykasz się na co dzień, tylko tego nie dostrzegasz. Życie jest esencją miłości. Fakt twojego istnienia jest darem miłości. Darem miłości jest również energia seksualna, rodzicielstwo i możliwość spotkania mnie w spojrzeniu drugiego człowieka. Same jednak dary nie wystarczą. Sam musisz rozpoznać miłość pośród zawiłości życia. Sam musisz rozpoznać miłość w fakcie swojego istnienia, w tym, że jesteś, w tym, kim jesteś. Tęsknota za miłością przypomina ci, że poczęty jesteś w miłości. Podążaj za nią. To wszystko ładnie brzmi, ale ja nie chcę być sam. Potrzebuję bliskości, zrozumienia. Tyle razy zaufałem i tyle razy się zawiodłem. Czy powinienem ponownie zaufać?
Twoje ciało jest obfitością piękna i życiodajnym źródłem rozkoszy. Dary te złożyłem na Twoje ręce, aby wspomagały Cię na drodze ku miłości. Korzystaj z tych darów. Jednak pamiętaj, że z pozycji zwykłego, zaplątanego w myślach umysłu stają się one echem przemijalności i bolesnym niespełnieniem. Ziemska miłość partnerska, budowana na pięknie ciała i zawiłościach umysłu, pozbawiona jest głębi, podlega więc przemianie, rozpada się albo zamienia życie w bezsilność. Być może to właśnie odczuwasz. Zwykły umysł jest kolebką niekończących się emocji. Nierozpoznane emocje rozpraszają i odwodzą od naturalnej tęsknoty za mną. Doraźne zadowolenie i pozorne szczęście pogłębiają lęk i dezorientację duszy. Ziemskie relacje i partnerstwo budowane jest na błędnym przeświadczeniu, że miłość przychodzi z zewnątrz, że może ją przynieść jedynie ktoś lub coś, że trzeba na nią zasłużyć. Większość czasu poświęcacie więc na budowanie zewnętrznego wizerunku. Nieustanne zabieganie o czyjeś względy, porównywanie się i ocena to starania skończonego w czasie umysłu. Gdyby nasionko dębu porównywało się z dojrzałym drzewem, zapewne uschłoby z zazdrości, zamiast cieszyć się potencjałem i własnym wzrostem. W dążeniu do tego, aby być kimś lepszym, konkurujesz jedynie sam ze sobą. Prawdziwa natura umysłu zanurzona jest w miłości, jaką przynieść może tylko świadomość tego, kim jesteś. Trwając w niej, nie musisz podpierać się drugim człowiekiem, gdyż znajdujesz oparcie w sobie.
Miłość partnerska i wszelkie relacje powinny jedynie umacniać istniejącą już w tobie moc stabilności. Bądź zatem dla siebie wyrozumiały. Nie porównuj się z innymi i nie naprawiaj siebie i nie nawracaj innych. Obserwuj jedynie. Ufaj. Otwórz się. Niczego nie musisz udowadniać. O nic nie musisz zabiegać. Przed nikim nie musisz się bronić. Każda twoja myśl jest mi znana. Jesteś w mojej opiece, w całości objęty miłością. Nie wymagaj od siebie zbyt wiele, gdyż bez łączności ze mną i tak nic nie możesz uczynić. Korzystaj z uroków świata, ciesz się seksualnością, ciesz się macierzyństwem, ojcostwem, ciesz się miłością i przyjaźnią bliskich ci osób. Nie zatracaj się jednak i nie oddawaj im w pełni. Cokolwiek dzieje się w tobie i wokół ciebie, ty spokojnie stój przy mnie. Wiesz przecież, kim jesteś. Jesteś w drodze. Droga poznania mnie jest nieskończona. Otworzyć się na miłość możesz jedynie tu i teraz. Stań się obfitością miłości. Bądź dla siebie hojny już teraz. Pokochaj najbardziej ukryte własne potrzeby. Przygarniaj życie otwartymi ramionami. Wykraczaj poza granice umysłu. Łam konwenanse i przyzwyczajenia. Kochaj mocniej. Stawaj się najlepszą wersją samego siebie. Miłość jest. Tylko wyciągnij ku niej swe ręce.